Jest kolejny dzionek, kolejny kursik, maszyna tam za krzaczkami.
Dobra.
Autko przede mną się ładuje. Chyba nawet dwa autka. Że dzieje się drzew pełno. Że operator daje radę, krzaczki, nie krzaczki. Słyszycie, jak lecą buraczki na naczepę? Niesamowity dźwięk, jak lecą na pustą naczepę. Jest maszyna na pełnym wysięgu, kurczę, bo pryzemka daleko od drogi. Ale jak widać, słoneczko wstaje ładnie, oświetla maszynę, także dzieje się. Pryzemka, no, powinno starczyć do mnie, bo tu kolega przede mną. Ale jak coś, jest też po drugiej stronie. I oczywiście jedno drzewko, nie? Wiecie, wiecie po co te drzewka rosną przy tych drogach? Żeby operatorowi utrudnić życie podczas ładowania. Jak widać, jest nagarnianie końcóweczki, to co lubicie najbardziej. Przyjrzyjcie się, jak to maszyna ładnie zgarnia wszystkie buraczki.
Lecimy, to kurwa pół godziny będzie w plecy.
Na tam kilometry
I właśnie się maszyna składa na
i obaj w żółtych maszynach.
nagarnęła końcóweczkę buraczków. Zaraz zobaczycie, jak się zacznie podnosić kwiat.
I obydwa zajebistą stawkę mają. O! <laughs>
Ty, Michał, masz prawko na dużego?
Patrzcie, jak się podnosi.
Chciałeś, żeby se sam ładował i jeszcze jeździł?
Zmienić się chciałem, bo ostatnio ten, grałem w symulator farmy i ty se taką ładowałem, nie? Taką, taką tą ropą.
O, patrzcie, nawet w symulatorze jest taka ropa. Można grać.
Ja grałem kiedyś ten w Trackmanie i też jeździłem takim dużym, wiesz? Nawet dwie naczepy targałem.
No słuchaj, no, no, kurczę, no to czego chcieć więcej, no?
Dobra, i lecimy zaraz za maszyną, co by na to?
Poczułem, jakie to jest wielkie szczęście jeździć taką ciężarówką, wiesz?
Wycofa. Tam chyba wjazd z tamtej strony. To autko przede mną. Że dzieje się, jedziemy do następnej pryzemki, bo tu się nie załapie.
Wolne masz.
I słynne cofanie na przelusterko.
No i teraz się to tylko nim odwróci.
Pięknie nawet chłopakom poszło. Jak widać, kałuże ominęli. Także dzieje się. Dobra, lecimy dalej. Jest, przejeżdża maszyna na drugą pryzemkę. Się elegancko rozłożony jak Messerschmitt. Jak sądzicie, starczy do mnie tej pryzemki, czy nie starczy? Widać parę auteczek jeszcze przede mną. Daleko łapie, co? Dwa autka przede mną i jedno się doładowuje. I pięknie maszyna ładuje, jak widać końcóweczka i chyba na mnie trafi. Ona kolegę nie wejdzie pewnie wszystko. Może zobaczymy, dzieje się. Jeszcze słoneczko nie wstaje, ciemno gdzieś tam za chmurami, kurna się skitrało. Działam, działam. I nagarnia maszyną końcóweczkę, to co lubicie oglądać najlepiej. Największe zasięgi robi, jak maszyna nagarnia końcóweczkę buraku. Zobaczcie, jak to sprawnie idzie. Znaczy operator ma wprawę raz, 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 raz. I elegancko. Ziemia miętka, ziemią zbiera, ziemia przeleci przez wałeczki, a buraczki zostaną. Zaraz na drugą stronę headera przeniesie.
Tak profesjonalnie się nakarmia buraczki. Widzicie? Po tych wałkach idą. I elegancko. Plany wszyściutkie, zaraz maszyna się składa i oczywiście przejeżdżamy na inną pryzemkę. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zachęcam, udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie. A tutaj gdzieś u góry pojawi się poprzedni odcinek. Kliknijcie, obejrzyjcie, kto jeszcze nie widział. Albo rozpoczęcie kampanii. Także zachęcam, oglądajcie, bo się dzieje w tym roku. Mokro strasznie, także ciągania jest ta sporo. I widzimy się w następnym. Pozdrawiam.